No, także jesteśmy już po update'cie. Nie wszędzie są dostępne, od razu wam mówię, dyżurki, niestety. Bo widzicie, że serwery są też mocno ograniczone z tego, co widzę. My sobie pójdziemy na trójkę, chociaż nie wiem, czy tu wszystko jest. Nie, tu jest jeszcze stary, czyli czwórka, czyli trzeba iść na czwórkę. Z nowych nastawni na czwórce. Jak już tu jesteśmy. Płyćwia jest. Rogów. No na razie więcej nie będzie nic. No już nie ma, bo ktoś szedł, ale to chodźmy na ten Rogów chociaż. Zobaczyć. To zobaczymy sobie chociaż, jak to wygląda. Dobrze, co my tu mamy? Poczekajcie, bo ja muszę głośniej to dać. Co my tu mamy w ogóle? Na koluszki. Tak wygląda Rogów. Mniej więcej. Tu jest oczywiście do otwierania, zamykania. Tak wygląda mniej więcej. To jest nastawnia w Rogowie. Tego co ja widzę. Zaraz ja sobie tutaj wejdę, bo to na PL3 niestety nie macie wszystkiego. Od razu wam mówię. Bo na PL3 jest ograniczone tylko po staremu. Jak chcecie sobie gdzieś pograć na tej nowym DLC, to na PL4 najlepiej, bo tam jest, widzę, Skierniewice, Płyćwia, Rogów, gdzie ja jestem, są Koluszki, Żukowno Południe, tak? Gałówek. No i potem jest Łódź Widzew, tam jest w Łodzi Widzew jeszcze nastawnia, także jak chcecie, to na pewno na PL3 możecie sobie odpalić wszystkie DLC. Znaczy DLC Łódź, na PL2 patrzę po mapie, również można odpalać. PL1 też jest do odpalenia, czyli tylko na PL4 nie mamy tego. Widzę, że powstał jakiś nowy serwer PL5, którego wcześniej nie było, czyli pewnie jakiś jeszcze jeden dodatkowy.
My jesteśmy gdzie? My jesteśmy na trójeczce. Na czwóreczce jesteśmy. Jesteśmy na czwóreczce. Grodzisz, Warszawa, Włochy są również dostępne. Właśnie, Warszawa, Włochy. Czy Warszawa, Włochy są na trójce? Warszawa, Włochy nie. Warszawy, Włochy nie ma na trójce. Czyli jest tylko na 1, 2, 4. Piątka jeszcze jest nieaktywna. 1, 2, 4 serwer. Jakbyście chcieli. Na 1, 2 i na 4 możecie sobie grać. Na trójce nie. Na trójce jest jeszcze stare, po staremu. Z tego co widziałem. Tutaj mamy 11, tutaj mamy tu mamy ten. Ja sobie jeszcze sprawdzę na mapie. My mamy co? My mamy serwer czwóreczkę. Dobra, to ja sobie jeszcze mapy sprawdzę na czwóreczce. Czy ktoś może zszedł, to tak na szybko wam tylko popatrzę. Dobra, zeszli, to mogę już wam... To była nastawnia w Rogowie. Mniej więcej tak wygląda, widzicie, są dwa, tu mamy pulpit komputerowy. Mamy tu kamery z przejścia, z semafora i z peronów 1, bo 1, 2 albo 1, 3. Dobra, to sobie na chwilę wyłączymy. Ja sobie tapnę do głównego. Co to było? Czwóreczka, dobra, no to na czwóreczkę chodźmy. Czwórkę sobie wbiję. Dyżurny, co my tu mamy? Szeligi Rogów, byliśmy, Płyćwia. Chodźmy tutaj popatrzeć na szybko. Nastawnia, już taka bardziej troszkę nowocześniejsza, biurko też inne. Fajnie to fajnie wygląda, naprawdę. No, z poziomu mniej więcej gruntu, tak powiedzmy. No tu też mamy peron 1, 2, 1, 2, 3, 4 przejazdy do zamykania. Dwa perony, 4 przejazdy do zamknięcia. Czymś tu jeszcze sterujemy? Nie, nie sterujemy tutaj już niczym. To jesteśmy między Skierniewicami a Rogowem, czyli tam naszą poprzednią. Tutaj kamerkę też mam, czyli jesteśmy między Skierniewicami a Rogowem, dokładnie. Tu mamy towarowy, tu mamy też widok, tu mamy też widok.
Ok. A mnie bardziej interesuje, żeby się czymś przejechać teraz. To mnie bardziej interesuje. Łódź Fabryczna. Łódź Chojny. Radomsko-Fabryczna. Czy z Warszawy coś leci w ogóle? Na Łódź? Jakby coś z Warszawy leciało na Łódź, to Grochów, Bałchów, Ożarów, Bogumin, Grochów, Szczecin, jakieś nowe dodane. Czekajcie. Dobra, czekajcie, bo ja teraz muszę to pod P, czyli on jedzie. Tu jest pod P, dobra. To on jedzie tu, dobra, idziemy do menu głównego, tam go bot najwyżej wyśle, a my sobie przejedziemy. Żyrardów, Szeligi. No teraz wszystko będzie puste zazwyczaj stało. Zobaczymy, czy koluszki są gdzieś dostępne. Na czwórce. Zobaczmy, bo może akurat gdzieś tam Szeligi są dostępne. Czwóreczka, dyżurny. Szukamy tu czegoś, tu byłem w rogu, strzałki, Szeligi, no na razie nie ma nic. Dobrze, to teraz tak. Wszystkie dajmy na przykład pasażerskie. Łódź Andrzejów, Łódź Fabryczna, nie, no coś tu, żeby było. Milanówek. Nie, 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 nazwa pojazdu EN57. 2 minuty, 7, 3. Nie bardzo, Żukowice Mikołajków. 56 minut, to gdzie jedzie Skierniewice, Warszawa. Jaki to jest PL4? Dobra, jestem na PL4, ale skąd to ze Skierniewic? No. Do Radomska. To nie, to nie, bo ten zjeżdża. Skierniewice są gdzieś tu. Jaki ma numer? 111,56.
Dobra, a szukamy inaczej, 115,44. Ale kurczę, to jest tylko na 2 minuty, więc ja tak, nie, to nie bardzo tak. 7, 3, dobra, zobaczymy, co tu jeszcze w ogóle jest, bo ja tak... Edytora oczywiście nie ma. Coś z nowych rzeczy. Nie, to jest wszystko stare. Dobra, to chodźmy na PL2, zobaczymy. Dyżurny ruchu, czy tu coś jest nowego? Warszawa, Żukowice Południowe. No będzie ciężko się w ogóle dostać na jakąś dyżurkę, to na pewno. Wszystko jest zajęte. Warszawa Ochota? No włączmy chociaż na chwilę, zobaczymy. Zobaczymy. No już w nowym oczywiście tym, nie? No, jedziemy na Ochotę, może się mi uda odkryć w końcu ten jeden. Dobra, no to jedziemy na Ochotę. Śródmieście Powiśle, Wschodnia Grochów. Dobra, no to jedziemy. Na zachodniej R2. Dobra, dwójeczkę mamy. Połącz się. Niech jedzie. Jedziemy. Może akurat Powiśle nam się uda odkryć, zobaczymy. Bo ale mamy na Ochocie, może akurat się uda, żeby odhaczyć tą jedną tą. No i tak myślałem, żeby się tu... A to my sobie podciągniemy pod koniec tego. Tu jest Ochota, ja tu mam handlowy. Na wszelki wypadek wolę się zatrzymać. Tak, na wszelki wypadek. No, siema Rafał, cześć, cześć.
Kurde. To mi się nigdy nie pojawiało, nagle mi się pojawiło. Cześć, Rafał. Wiesz co, nie wiem, widzisz, że jadę jakąś nową Ochota, Śródmieście Powiśle, tam się nigdy człowiek nie zatrzymywał. Ja teraz nie wiem, gdzie ja tam mam stanąć. Na oko muszę próbować. A już nie spróbuję, bo już się skończył scenariusz, czyli się kończy, nie dojeżdżamy tam nawet. Czekaj, bo coś mi się włączyło, nie wiem co. No. Ale to na DC-ku mi najwyżej napisz, jak możesz. Bo ty pisałeś, mówiłeś mi, że o 20 co chcesz startnąć, to podejrzewam, że wiem, o co chodzi, domyślam się. Ale napisz mi albo tu, albo na DC-ku mi napisz. A, chyba że teraz odpalasz, ale to nie, to jak sobie wieczór masz odpalać, to spoko, za pół godzinki, bo ja ino tak na szybko, wiesz. Ogólnie tak chcę po trochę, co tu się będzie, wiesz, jakieś puste coś, to... Jeszcze mu przy okazji patrzę na mapach, bo... Rafał, no podziękował bardzo serdecznie. Rafał, Milky gra. Ja tak patrzę ogólnie, wiesz, od razu na mapę Simraila, co jest puste, a co nie, na którym serwerze. Żeby chociaż tak ino na szybko poskakać po dyżurkach, żeby mniej więcej popatrzeć, co tam jest, bo widzę, że nie wszystkie są oblegane i tak szybko skakam Warszawa-Włochy. Dobra, lecimy na te Włochy, bo tam nie byłem, bo nawet na testach tam nie byłem, bo nie szło się dopchać. Dobra, Warszawa-Włochy, co my tu mamy na tych Włoszech? O kurde. Tunel, tunel. Najprawdopodobniej tak. Najprawdopodobniej tak.
Kurczę. Dobra, a gdzie to w ogóle jest Włochy? Włochy, Warszawa, Włochy. Ale czemu na tu... Aha, na wiadukt, nie na tunel. Ale ja mam dwa... Czemu ja mam dwa wiadukty? Aha, bo to jest podwójna nitka. No tak, bo to leci na ten, na gołąbki. Rzeczywiście, na mapie jest wiadukt. Faktycznie, zaraz za stacją Warszawa-Włochy. Wjeżdża się tu na wiadukt do góry i leci się na Warszawa-Gołąbki. Na zachodnią. Tu jest wszystko już na zachód, czyli tak jak jeździliśmy. Czyli to już jest w standardzie, że na zachodnią. Kurde, no nie zrobili tej zachodniej. Myślałem, że chociaż jakoś dołożą tą zachodnią. Kraków mogli chociaż dołożyć, bo na głównego Krakowie nie ma, a przydałaby się tam. Czyli tu jest po prostu wiadukt, to nie jest tunel, tylko wiadukt po prostu. I lecimy stąd na Pruszków, Józefinów i Warszawa Gołąbki. Józefinów z Pruszkowa jest sterowany, to wiem na pewno. Zachodniego nie ma, czyli bot tam siedzi. Rafał, czekaj, ja ci za chwilkę odpiszę, wiesz, bo tak muszę, tylko na chwilkę skakam po tym i za chwilę tam sprawdzę od ciebie tego, to zaraz ci odpiszę. I to by były Włochy. Dobra. I teraz szybkęsem, co tu jest jeszcze puste, takie co jest nowe, ale jest puste. Na Rogowie byliśmy, Łódź Widzew. Dobra, mykamy na ten Łódź Widzew. Sorry, że tak skakam dzisiaj, ale chcę po prostu jak najszybciej, jak najwięcej wam pokazać. Bo na tym po prostu no trzeba skakać, bo dzisiaj obłożenie będzie masakryczne. No już na Widzewie ktoś jest. To chodźmy na te Żukowice. Chodźmy na te Żukowice. O, i też widzę, że nowy, ale wiecie, o kurde, ale to tu jest na grubo już. Patrzcie, tu są jedne pulpity, tu się coś, jakiś kolega nam ściął, nie wiem, czy to jest, ktoś przyszedł nowy, czy nie, czy to jakiś <laughs> ten. Dobra, tu jest jedno pomieszczenie, tu jest drugie pomieszczenie. Dobra, my się na razie skupmy na tym. Co tu jest w Żakowicach? Żakowice Południowe. Gałkówek, Mikołajów, Słotwiny i Koluszki. Czyli my jesteśmy na tak jakbym takim trójkącie.
Bo mamy linię i od południa, bardziej od południowej, a na mapie popatrzycie, to bardziej od południowego wschodu. Kurczę, nie mam wam tego jak pokazać, bo bym wam pokazał, ale nie mam wam tego jak pokazać, chyba że zrobię taki myk. O, właśnie, o to mi chodzi. My jesteśmy tutaj, tu jest linia od południowego wschodu, czyli mamy taki jakby trójkąt, mamy i kawałek od Łodzi, i od Koluszek, i znaczy tu nam od południa w sumie też nam obejmuje, czyli od południa my tu mamy taki naprawdę, to Koluszki będą obejmować na dwóch, ale tutaj popatrzcie, ile tu jest roboty, bo mamy i w lewo, i w prawo na dół, i gdzieś tu wiaduktem powiedzmy, i tutaj na dół, i kurde, no tu trochę tego jest. Także troszkę tego jest, to tak na szybko wam tylko rzuciłem, żebyście mieli podgląd, gdzie jesteśmy. To takie szybkie informacje tylko, bo na szybciutko, na Rogowie byliśmy, jeszcze patrzymy, co tu jest puste, ale Szeligi nie, Żyrardów nie jest pusty, tam byliśmy na Koluszkach, na Koluszkach jest przynajmniej dwóch. Dobra, my tu na razie mamy pusto, to ja stąd mogę myknąć. Co my tu w ogóle... Nie, nie znikaj jeszcze, wyłącz. Sprawdźmy tu Żakowice Południowe, Koluszki. Ile tu jest linii w ogóle kolejowych? 25, 5, 3, 5. I to wszystko to nam lata? Tak, to tylko dwie linie kolejowe mamy, dobra. Aha, a właśnie, czy my system jeszcze sterujemy? Nie. To tylko tu są dwie linie kolejowe. 25 na Mikołajów. I tutaj i tutaj, czyli cała ta 25, plus dodatkowo jeszcze jest linia 537 i 535, czyli od Koluszek na te Słotwiny, tak jakby odejście delikatne. No. Także no. Trochę roboty widzę, że tu będzie. Trochę się będziemy bawić tu przez parę dni. Fotel, fotel, ale jak chcę fotel? Mogę fotel? Nie mogę fotela, dobra. Idziemy teraz tak. Dobra, jest jakiś gałkówek pusty, więc ja mogę szybko się tu... Może zdążę. Czwóreczka. To takie szybkie skakanie, bo to Grodzisk, Opoczno, Pruszków, Rożgów. Warszawa, Włochy to już byliśmy. Ktoś tam siadł jednak na tym. Ale popatrzymy się na innym tym, na dwójeczce, na jedynce. Czy na jedynce jest Łódź dostępna? Na jedynce jest Łódź dostępna. Dobra, to idziemy na PL1 na szybko. To ja sobie tylko PL-kę wpiszę. PL1 i co my tu mamy na PL1? Żakowice, Szeligi, Strzałki, Pruszków, Opoczno, Olszamowice, Gałkówek. Dobra, chodźmy tu na szybko. I to tylko tak szybkęcem, żeby zobaczyć.
Ej, tak, dobra, gofówek. Widzę, że Fansim jedzie. Dobra, to jak tu już jesteśmy, to już ogarnijmy to. Gdzie jest Fansim? Fansim, wujek Fansim 10357. Dobra, Fansim jest, ale na LV. Tylko czy on dojechał do tego? O właśnie, o to mi chodzi. Ja sobie muszę zrobić pod kanał u Fansima, bo nie wiem nic. Nic nie wiem, nic nie wiem. Fansim stoi na peronie. Dobra, i teraz tak. 10, 3, 5, ale on ma powstane zielone. Dobra. 10, 5, 3, 5, 10, 5, 3, 5. Kurde, ale ja go tu nie mam. A nie, dobra, już pojechał, ok. Ile tu jest linii kolejowych? 25, 17. To sobie z mapki sprawdzę. Na Żakowice 25, 17 na Koluszki, 17 na Widzew. Łódź Olechów 25. Dobra, WS pojechał. Dobra, i teraz tak. 21 208, 21 208 na 2 1, 21 2 1, czyli on jedzie stąd tu. Drugi peron, tor pierwszy. Tak. Dokładnie. I teraz tak. 90, 912 036. To trzeba sobie rozszerzyć. 912 036, 912 036. Ma przelotem na 25 na Żakowice. Czyli on ma, mogę mu dać tu, tu, tu i tu. A temu mogę dać jeszcze tu, tu i tak. Jeśli dobrze kombinuję, tak? Dokładnie. Teraz tak, 93 221, 93, kurde, tu będzie dużo roboty, trzeba się będzie szybko przyzwyczaić. 93 221 na 2 1 peron. Jak na 2 1 peron?
Aha, no i potem tego muszę puścić i dopiero potem ten. Ja cię, ja cię, ja cię, ja cię, ja cię. Tu będzie kurde roboty tyle, że 93, 20, 21. Tu będzie tyle roboty. A to bot leci, dobra. To tego puściłem, tego puściłem, ten sobie jedzie. A... Ten sobie jedzie. Kurde, ja wam powiem, tu będzie taki zagmatwanie, żeby się do tego przyzwyczaić teraz, do tego nowego wszystkiego, że masakra. Dobra, ja stąd znikam, bo nie chcę tu chłopakom nawalić bigosu. Dobra, chodźmy teraz, może się przejedźmy gdzieś na dwójkę. Jakie są dostępne te Pendolino, Góra Włodowska, pasażerskie. Kurde, żadnego RP nie będzie pewnie, bo wszyscy siedzą na tych RP. Ojej, ciężko tu będzie cokolwiek dostać. Ochota Grochów. Ochota Grochów. Ochota Grochów. Ochota Grochów. Dobra, chodźmy na tą czwórkę, bo może tu na tej czwórce coś będzie więcej. No troszkę tu jest lepiej. Gałkówek, tu byliśmy, Pruszków, Szeligi, Włoszczowa, Północ, Żyrardów. Na Żyrardowie nie byliśmy jeszcze. Już nie wejdziemy, bo już ktoś szedł. Ajajajajaj, pasażerskie, dobra, ale Intercity nie chcę, RK. 21 minut, godzina, Skierniewice Grochów, Jakatorów, Niedźwiadek, Parzniew, 57, Koluszki Łódź Fabryczna. Dobra, to jedźmy, chodźmy. Koluszki Łódź Fabryczna, tu sobie przejedziemy na szybciutko.